Co, nikt się nie zatrzyma. Szkoda, że tu jest tak wąsko, bo tam lepsze widoki są z tamtej strony. Znowu będę musiał chyba to wyciąć. Tam byliśmy kawałek obok tych urządzeń elektrotechnicznych. Nie będę chyba tego publikował. Podzielimy ten film na dwie części. Czyli dojazd do zapory od strony wału i tam później po prostu go zakończę i tutaj od momentu jak, jak już byliśmy na drodze tutaj publicznej. Nie było tutaj żadnych znaków zakazu fotografowania, ale po prostu jakoś nie chcę tego wrzucać. Bo jednak to są tutaj na tym terenie ważne obiekty. Rzekłbym nawet, że można powiedzieć strategiczne. Także tutaj podzielimy ten film na dwie części. Już jesteśmy po drugiej stronie. I teraz będziemy sobie tutaj jechać i zaraz gdzieś skręcimy w prawo. Muszę tylko tutaj na chwilę zerknąć sobie na mapę. Tak, i tam w Zegrzyńską ulicę zaraz. Idziemy.
I teraz właśnie będziemy zaczynali robić pętlę. W prawo skręcamy i będziemy znowu jechać na Zegrze. Czyli mniej więcej to są te okolice, z których, z których przyjechaliśmy. I co? Przejechaliśmy tylko przez zaporę. Widzisz okolice miasta? Zobacz, jak to wygląda. Tam jest ta miejscowość, w której się rozmawialiśmy, to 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 miejscowość to wygląda. No zobaczysz tu. Zupełnie inny klimat, to nie jest żadnej infrastruktury. No, słuchaj, to nie ma żadnej infrastruktury prawie. To zupełnie ta starość to właśnie, to jest ciekawa kamera. To była tutaj w ogóle ciężko to to jest tylko tak przejścia przez to przez to miasto.
No to koniec kawałek, i tak już nie wyjść, nie? Tu jest na Zegrze, już teraz jedziemy, czyli pętlę robimy. Wrócimy do Zegrza. I wrócimy tym mostem sobie, przez, przejedziemy mostem przez, przez Zegrze. To możemy kawałek tam pojechać.
Będzie ten doping?
Będzie po drodze. Dobra, jedźmy od razu tu. Będziemy mijać go, właśnie on tam będzie. Jedźmy tu. No tutaj z tej strony jeziora wygląda to, można powiedzieć, zupełnie inaczej. Nie ma tak bogatej infrastruktury rozwiniętej. Po prostu historycznie to się te, te dwie strony jeziora one się inaczej rozwijały, bo tutaj było ciężej się dostać zawsze. W ogóle kiedyś jak nie było tej zapory w Dębem i tego mostu, to tutaj, żeby na tą część, na tą stronę przejechać, była tylko i wyłącznie przeprawa promowa tutaj z tej strony. Albo tam z drugiej strony, od strony Zegrza trzeba było przejeżdżać. Coś zgubiłem czy? Co to było? To było? Nie, to chyba jakieś szyszki pod kołami. No tak jak widać tutaj teraz. Jest, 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 jest tutaj zupełnie, zupełnie troszeczkę inny krajobraz jest, prawda? Przejechaliśmy tylko i wyłącznie po prostu na drugą stronę zapory. I też jedziemy tutaj sobie wzdłuż jeziora, bo znaczy teraz wzdłuż Narwi jedziemy. Dosłownie tylko kawałeczek odjechaliśmy i teraz jedziemy cały czas wzdłuż Narwi, tak jak tam z tamtej strony jechaliśmy. A jednak to zupełnie jest tutaj inaczej to wygląda z tej strony.
Także w tamtą stronę, jak do zapory jechaliśmy, to zachodnim brzegiem. Brzegiem jechaliśmy. Teraz sobie jedziemy tutaj wschodnim brzegiem. Mamy sady. Sady. Więc wyjeżdżamy z miejscowości Dębe i wjeżdżamy do Izbicy. Fajna ścieżka rowerowa, docelowo będzie ring. Jest już, jest już projekt chyba, albo tworzy się ten projekt. Mieszkaj jak na wakacjach. Ktoś tutaj buduje segmenty, nie, domki po prostu. Ilość domów się tutaj buduje. Mieszkaj jak na wakacjach. Zobaczymy, czy tutaj z tej strony. Ja powiem szczerze, ja dużo słabiej znam tutaj tą stronę wschodnią. Bardziej znam ją od tej infrastruktury hotelowej, bo tutaj korzystałem z hoteli, z Warszawianki, na przykład hotel Warszawianka tu jest po tej stronie. Ale jeżeli chodzi o samo, o, fajna, fajna Toyota Land Cruiser, miała chyba jeszcze nawet namiot na dachu. I to ta nowa, ten nowy model, który dawno temu wyszedł. Eee, mówiłem, że znam słabiej tutaj, nie wiem nawet, szczerze nie wiem, gdzie tu jest plaża nawet, czy w ogóle jest. Bo tam, tak jak widzieliśmy na filmie, jak jechaliśmy, to co, co rusz to są jakieś plaże, traki. No zobaczymy, teraz jedziemy sobie centralnie wzdłuż, wzdłuż Narwi, zobaczymy, gdzie będzie jakiś pierwszy dojazd do plaży. Na razie to wygląda tak, że po prostu są posesje, prywatne posesje i nie ma tutaj bezpośredniego dostępu do Narwi jako tako. A pewnie nawet gdybyśmy tam jakoś się tutaj spróbowali dostać, to ten brzeg pewnie jest niezagospodarowany. Aż tak bardzo jak z tamtej strony. Izbica, potem będzie chyba Skubianka, jeżeli dobrze pamiętam, a za Skubianką będzie Dosin i potem chyba jeszcze Stasi Las i Zegrze. Jeżeli nie pomyliłem, jeżeli dobrze pamiętam.
Bardzo, bardzo fajne trasy rowerowe tu są. Naprawdę warto wpaść, jeżeli ktoś lubi jeździć na rowerze. Jest to w zasięgu tutaj jego możliwości, żeby przyjechać samochodem, wziąć rower na hak do bagażnika rowerowego, albo przyjechać rowerem, albo po prostu przyjechać i wypożyczyć rower. To naprawdę, naprawdę jest gdzie pojeździć tutaj. Nie są te rzeczy też monotonne, tutaj te, te widoki, te trasy. Jak widać, jest spore urozmaicenie. Sobie jedziemy tego krajobrazu. Czasem ta kamera się tutaj, tutaj jest troszeczkę jednak nierówno. Sady, cały czas sady mamy po lewej stronie. Bardzo dużo sadów owocowych. Tutaj chyba jabłka, jabłonki. Tak, tutaj coś, nie, nie wiem, co to jest za roślina. I kolejny sad. I znowu jabłonie. A nie, jeszcze jest jedna miejscowość po drodze. Jachranka. Dojechaliśmy do Jachranki właśnie. Czy wjechaliśmy do Jachranki? Jest trochę wąsko, więc nie będziemy się wyprzedzać. Zaraz to zrobimy. Do Zegrza mamy jeszcze sześć kilometrów.
Bardzo duży dom, bardzo duże przedszkola. Dobra, lecimy dalej. Pierwszy sklep. Pierwszy sklep, który mijamy w miejscowości Jachranka. Także widać wyraźnie, że jest tutaj zdecydowanie uboższa infrastruktura po tej stronie. No, tutaj mamy przystanek, ale to jest tylko taki przystanek na lokalne jakieś tutaj autobusiki. Natomiast tam po zachodniej stronie jeziora, no to tam mamy, tam jest naprawdę infrastruktura mocno rozbudowana, tam są autobusy miejskie z Warszawy przyjeżdżają i to jest kilka linii tych autobusów. I tutaj mamy hotel Warszawianka. Jest hotel Warszawianka tutaj. Tak, bardzo fajny hotel. Warszawianka. Pierwszy sklep mieliśmy tego spotkania.
Tak, tutaj jest ten Windsor, hotel Windsor, tam się skręcało.
Zdecydowanie to jest infrastruktura. No dobra. Jedziemy dalej. Zaraz będzie chyba Skubianka, a po, potem będzie Dosin, a potem Stasi Las.
Nie, to się
Nie, tutaj po drodze. Mamy kolejne sklepy. Sklep jest, o, i piekarnia.
Jedna jest ta mała taka. Fajna Carrera. Żółta. Porsche. No na razie, jak widzicie, nie bardzo tutaj była możliwość w ogóle do wody się tutaj dostać. Tak jak sobie cały czas jedziemy, to ja tu jeszcze nie widziałem ani jednego miejsca, żeby można było gdzieś skręcić i dojechać do wody. Fajny grill z lornetki, gazowy. Fajny motocykl. Bardzo fajny. Wyjeżdżamy z Jachranki i będziemy wjeżdżać do Skubianki teraz. Tak, Skubiankę przed nami. Skubianka.
Sklep rybny tutaj miejscowość, ale nie znam tego sklepu rybnego. Ja mogę na pewno polecić zdecydowanie ten sklep rybny tam w Złotym Okoniu. Tam jest restauracja i przed restauracją jest oddzielny budynek, gdzie jest sklep rybny. Jest świetny. Można kupić sobie pstrąga. Bardzo łatwo i szybko w domu, w domu możecie sobie usmażyć takiego pstrąga na patelni. Trzeba mieć trochę większą patelnię. Ale te pstrągi są już wypatroszone, przygotowane, to tak naprawdę trzeba je tylko umyć. Są gotowe do położenia na patelnię od razu. A chyba nawet na kanale u nas jest jeden film, że tego pstrąga, pstrąga tam robiłem chyba nawet.